I ponieważ, wiesz, ja coś tam już, prawda, i coachingi, coś tam już wiedziała, że się uczyłam, byłam na szkoleniach, to ona wtedy do mnie, Renia, Renia, znów tam miałam problem. I mi wisiała godzinę na słuchawce, w końcu mówię, wiesz co, jak mamy tak pitolić przez tą słuchawkę, to ja do ciebie przyjadę, ty masz ekspres, to mi zrobisz dobrą kawę i ten. I słuchaj, nieraz mi całe dnie zabrała, że wstawiałam wszystko, bo ona ryczała w kąciku, wiesz, zasłonięte te okna. U-, udało mi się od niej uwolnić w końcu już, ale długo jej pomagałam, bo tak czułam się, że no przecież jesteśmy koleżankami od podstawówki, tak, na dobre i na złe, ale później okazało się, że no niestety jest takim wampirem dla mnie emocjonalnym i już mnie uwikłała jakby, wiesz, że później byłam, no i co, dobrze, dobrze, czy jest to już takie uzależnienie, mówię, stop, stop, moje życie jest ważne, moje bycie, życie jest ważne.
No to teraz ostatnia rada. O...
Powiem Ci, że teraz nie mam koleżanek, więc chyba jestem niedobrą partią do, czy tą, do, do partnerstwa, ponieważ pozbyłam się na ogół koleżanek, z którymi bym miała rozmawiać o różnych sprawach. Bardziej rozmawiam z kolegami, powiem. To nie wiem, czy koleżanki by mnie chciały. Z facetami bardziej, lepiej mi się rozmawia, powiem Ci. Mam parę osób, z którymi przegaduję różne rzeczy.
Dobra. To poradź mi na koniec, jak zakończyć taką rozmowę z kobietą, która za dużo gada i na przykład cztery godziny już gada.
Wiesz co? Powiem Ci, że tu sama potrzebuję tego przerobić, bo pamiętając mojego męża, który jak włączył sobie gadanie dwie godziny, to ja nie wiedziałam, jak mu wskoczyć, bo się nie dało. Jak dzieci tu wspominamy, nie dało się wskoczyć takiej osobie, po prostu, a jak już mówi, no to teraz ty mów, co na to, bo on oczywiście krzyczał i się darł dwie godziny, to ja nie umiałam wtedy notować, bo dzisiaj to bym wiedziała, że trzeba <laughs> notować, więc nie wiem, czy taką radę na randce, że czekaj, będę notował, <laughs> to trochę nie tak. Natomiast no tu jest zagwozdka, bo są osoby i to mówisz o kobietach, a ja to u mężczyzn miałam właśnie w pierwszym małżeństwie, że nie, nie dało rady wskoczyć. A jakbym wskoczyła, to ty mi przeszkadzasz, nie wtrącaj się tu, coś. Natomiast z drugiej strony jak było, jak ja coś zaczęłam mówić, jak on mi wszedł, to on mi nie przeszkadzał, prawda? I mi urwał i zaczął gadać. Jak ja mu coś chciałam wtrącić za pamięci, tak, bo zaraz zapomnę, to, że mu przeszkadzam, jak ja mogę, to bezczelność w ogóle. Więc powiem Ci, że jeszcze tego nie rozkminiłam, jak wejść takiej osobie w gadanie, ponieważ ja robiłam tak wtedy z tym pierwszym mężem, no bo mi się nie udało. Najgorzej jak była zima albo w samochodzie, bo nie było gdzie uciec. Natomiast jak on tak już się rozgadał, tak konfliktowo bardziej w tym kierunku, to jak było lato czy wiosna, ja otwierałam taras i mówiłam okej, okej, idę na ogród. I po prostu on se gadał, ja se wychodziłam i mówię dość tego po prostu. To była moja odpowiedź. Bo jak ktoś jeden gada, a drugi nie ma prawa nawet, to, to nie ma rozmowy. To tak jak w mediacjach, no do tanga trzeba dwoje, żeby był dialog, a nie monolog. No. Ja wychodziłam na ogród, co go jeszcze bardziej wściekało, no i tyle.
No i ja miałam takie <laughs> rozwiązanie, ale z drugiej strony patrząc, więc nie wiem jak kobieta, bo to jest problem, to ja bym się zastanowiła na twoim miejscu, czy y, wiązać się z kimś takim, czy tylko sobie tak siedzieć i się uśmiechać po prostu. O, to jest dobra taka reakcja chyba. <laughs> Chyba, że, chyba, że notatki będziesz robił, żeby odnieść się, ale jak odniesiesz się do pierwszego punktu, to może być tak, że ona zacznie gadać i znów dwie godziny będziesz musiał poczekać, żeby odnieść się do drugiego, ale w tym momencie będzie już dużo następnych punktów, rozumiesz?
No cóż, no świetna konkluzja, więc
No więc ja to przerabiałam na moim pierwszym mężu, więc myślę, że to jest podobnie też z kobietami trochę. No, że trzeba notatki robić, a ponieważ ja wtedy nie umiałam tych notatek robić, zresztą nie wiem, czy by to uratowało w jakiś sposób małżeństwo, czy nie, ponieważ pewne rzeczy już dzisiaj wiem, że idą z dzieciństwa, są to nawyki, mało tego też słyszałam, że ja taki nie będę, ja taka nie będę, ludzie się zapierają, nie, ja taka jak moja matka nie będę, jak mój ojciec, w życiu absolutnie.
mhm, rozumiem.
Po czym jest ta kontrola, mając dwadzieścia lat, trzydzieści i ta kontrola gdzieś odchodzi. Jeżeli nie przerobimy za młodzieżowca tych rzeczy z dzieciństwa, ale to trzeba sobie uświadomić, tak, że jest jakiś problem, bo jak sobie nie uświadomimy, to w ogóle nie istnieje problem dla nas, <clears throat> że druga strona ma problem, to w ogóle tego nie widzimy, co ty chcesz, to później to wyłazi na starość. I powiem ci, że im starszy był mój mąż, tym bardziej jakieś, nie wiem, wyłaziło z niego, że ja nie dam rady, przy, przy nim nikt nie był w stanie nic powiedzieć, także ja po prostu robiłam swoje. Jak chciałam iść na angielski, to się zapisałam i poszłam już. A on mi gadał, za stara jesteś, za głupia, za tępa, przecież ty nie masz pamięci. No, po szkoleniach z tobą i na studiach wiem, że on mówił o sobie, ale wtedy tego nie rozumiałam, było mi przykro, tak. Dzisiaj bym się uśmiechała, mówię, no przecież mówisz o sobie. No. <laughs> To weź ją na plażę, zabierz do Egiptu, niech siedzi, niech się opala. A ty pójdziesz sobie do <clears throat> hotelu, drinki tam all inclusive, wiesz.
Czerwonymi urodzinowymi porzeczkami od Krzysztofa Mojzycha.
Super.
Pycha.
<laughs> Czekaj, to ja wezmę też coś, żeby ci towarzyszyć.
No i widzisz, ta plaża się stała dla mnie ratunkiem.
Chyba tak, wiesz? To jest dobry pomysł dla takich mężów z żonami, wrzucić je w te plaże, w tego basena całego, niech się kąpią z dziećmi w tym morzu, niech patrzą przez te lornetki, czy już się topią dzieci, czy nie. A on tam pójdzie piwko, prawda, drinka na tarasie.
Ale co myślisz, że dobrym byłoby zadanie wyciągnąć ją na plażę i nie pozwalać jej się opalać, tylko kazać im robić za ratownika?
Ona sama to będzie robić, bo widzisz, problem.
E, nie, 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 jak już się rozłoży.
Problem polega na tym, z tego,
Ale może wtedy nie będzie gadać, jak się rozłoży. Ty.
ale dokładnie, ale dokładnie.
Jezu, ja teraz dopiero widzę, jak ta plaża jest świetnym pomysłem.
No świetnym. Wiesz co, problem tylko, że to jest tak krótko, więc trzeba...
Babkę wziąć na plażę, no super.
No, <laughs> albo na basen, niech leży, niech się opala, bo jak będzie za dużo gadać, to mówisz, czekaj, bo ci tu będziesz to, o, to ci tu zmarszczki wyjdą, tu uspokój się tak, żebyś piękna była, po prostu normalnie.
O nie, nie, nie. Nie narażę się na takie pouczanie.
<laughs>
Na biało-czerwono, dobry soczek z czerwonej porzeczki, twoje zdrowie.
Na takie pouczanie. Nie, ty, ty nie pouczasz, ty, e, intencja się liczy, wiesz, bo zależy jak podejdziesz. Ty dbasz o swoją żonę, ty zauważasz, dajesz jej swoją uwagę, absolutnie nie pouczam. Nie, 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 kochanie.
Tylko ona nie musi myśleć tak jak ty.
Ale ty mówisz, nie, nie, nie.
Kobiety są nieprzewidywalne.
Ja cię w ogóle nie pouczam, kochanie. Ja jestem uważny na ciebie, dbam o ciebie, opiekuję się tobą. Widzisz, bo różnica polega na tym, to co w terapiach <laughs> uzależnień się tłumaczy, szczególnie przy alkoholu, że on nie pije, on tylko degustuje.
O matko.
I teraz tak, ona mówi, on kłamie, kłamie. Nie, absolutnie, on nie kłamie. On przecież zaprzecza tylko. On tylko zaprzecza.
Nie psuj mi smaku czerwonej porzeczki.